Super. A powiedzcie mi, czy Mikołaj jest zazwyczaj wesoły czy smutny? Wesoły. A wiecie, że ja jestem troszkę smutny?
O, nie.
Jestem troszkę smutny. A wiecie dlaczego?
Nie.
Nikt nie wie?
Nie, nie wiemy.
A kto wie, co to jest kryzys? Co to jest kryzys?
Kryzys to jak się człowiek się bardzo denerwuje.
Tak, denerwuje się, że nie ma pieniędzy. Brawo. Co to jest kryzys jeszcze? Kto wie? Kryzys. No trudne słowo. To jest właśnie wtedy, kiedy na przykład ktoś nie ma pieniążków, żeby sobie coś kupić. I taki kryzys, taką sytuację, kiedy nie ma pieniędzy, ma też Mikołaj. Wiecie, że w tym roku Mikołaj ma kryzys. I nie może, niestety, wszystkim grzecznym dzieciom dać prezentu. Wiecie o tym. Moi przyjaciele, pomocnicy świętego Mikołaja płaczą i mówią: nie mamy pieniędzy na prezenty dla dzieci. Tyle jest w Polsce grzecznych dzieci. W Górze Kalwarii jest tyle dzieci. Jak temu poradzić? No co, nie pójdziemy do dzieci, które były grzeczne? No właśnie, co zrobić? Wtedy Mikołaj Najwyższy. No właśnie, wtedy święty nasz Najwyższy Mikołaj powiedział tak. Słyszałem, że w przedszkolu integracyjnym w Górze Kalwarii są dobre dzieci. Czy to prawda? Tak! No, świetnie. I mówi dalej. Idź tam, mój pomocniku, Mikołaju, i poproś dzieci o pomoc. Niech one nam pomogą. Pomożecie? No i właśnie o to chodzi, kochane dzieci. O to chodzi, że wy w tym roku macie okazję być, każdy z was, i ty, i ty, i ty, możecie być pomocnikami świętego Mikołaja. Ty także i ty też. Każdy z was, dzięki temu, że przyniósł misia, lalę, czasami nawet swoją ulubioną krówkę, dzięki temu będzie pomocnikiem świętego Mikołaja. I za to w imieniu Najwyższego Mikołaja, najbardziej świętego, tego, który jest dziś w Laponii, bardzo wam dziękuję. Wszystkim bardzo wam dziękuję. To dzięki wam Dzięki tobie i tobie, a także tobie. Każde grzeczne dziecko w tym roku otrzyma prezent. To wy zrobiliście bardzo dobry uczynek. Wybraliście swojego ulubionego misia. O, na przykład takiego. To był pewnie twój ulubiony. Ale ty postanowiłaś zrobić dobry uczynek i oddać go innemu grzecznemu dziecku. I za to bardzo, bardzo wam dziękuję, kochane dzieciaczki. Tak troszkę nietypowo, bo zazwyczaj Mikołaj przychodzi z pełnym workiem. A że jest kryzys, Mikołaj przyszedł do was z pustym. A więc dziękuję wam bardzo za te wszystkie prezenty, za to, że zechciałyście być pomocnikami świętego Mikołaja. I przynieśliście nawet tak duże misie jak ten. Mam nadzieję, że w przyszłym roku także będę mógł na was liczyć. A obiecuję, że te wszystkie misie trafią do grzecznych dzieci. Grzecznych dzieci i z Góry Kalwarii, i z Afryki, i z Azji. Dziękuję wam bardzo i chciałbym, żebyśmy jeszcze zrobili sobie wspólne zdjęcie pamiątkowe. Co wy na to? No. To chodźcie, będzie okazja stanąć bliżej Mikołaja. Chodźcie. Tu patrzymy, tu patrzymy, tu patrzymy. Siadamy, tutaj siadamy, siadamy. Uwaga, tu siadamy.